Ach, ten piękny świat. Pełen życia, harmonii z przyrodą. Żal się nie zatrzymać na chwilę i nie popatrzeć na ten wspaniały widok. Drzewa, łąki, zielone pastwiska dla białych owieczek. Aż się łezka kręci wokół. Sam mam ochotę położyć się i podziwiać te cuda natury. Istny raj. Czego można się więcej spodziewać po takim idealnym, zachowanym w ładzie świecie? Można się spodziewać Romana. Roman, nasz bohater. Tak, właśnie ten zwariowany i przewspaniały Roman. A właśnie, ciekawe co u niego. Dawno go nie widziałem. Mam nadzieję, że nie ominęły nas jego żadne przygody. Gdzie on może być? Roman? Roman? O, to musi być on.
Haha, super, tu jest lepiej niż ostatnio. Kogo zarąbać? Ha? Ha?
Dobra, starczy.
Ej, moja muzyka! Nie wyłączaj jej, frajerze!
Roman, uspokój się. Ostatnio bawiłeś się craftingiem. Powiesz mi, co ciekawego stworzyłeś?
Nie!
Okej. Roman, nie jesteś może głodny? Biegasz już tak od dawna.
No, jestem głodny jak świnia.
Może pora znaleźć coś do jedzenia. A propos świni, popatrz jaka zabawna.
Ha! Świnia!
Roman? Nie! Mam nadzieję, że chociaż ci smakowało. Dobra, to teraz... Ech, poczekaj. Myślę, że nadszedł czas na poszukiwanie przygód, co ty na to?
Możesz zająć się sobą? Sam sobie poradzę.
Niestety, ale nasz los jest powiązany ze sobą. Musisz wytrzymać chociaż do końca sezonu.
Dobra, spadaj.
Roman, nie tak szybko, popatrz, już się zmęczyłeś.
Ej, daj mi spokój. Muszę znaleźć coś do roboty.
Ej ty!
Co to było?
To chyba ten kamień.
Tak, ty, chodź tu!
LOL, jesteś kamieniem! <laughs>
I co, to takie zabawne? Mam misję dla ciebie, tu obok jest zejście do jaskini, zgubiłem tam coś. Znajdziesz to dla mnie?
Jak mogłeś coś zgubić? Przecież jesteś kamieniem!
Przestań się ze mnie nabijać, to wcale nie jest zabawne. Po prostu zejdź tam i mi to przynieś, okej?
Dobra, tylko się stąd nie ruszaj!
Haha, bardzo zabawne.
Roman, zamierzasz tam iść?
Ta.
Okej, ale uważaj, tam jest strasznie ciemno. Mam nadzieję, że nie boisz się ciemności.
Czy ty naprawdę nie masz się czym zająć?
I tak Roman zdecydował się po kamieniowi i ruszy w głąb jaskini. Co tam znajdzie? Dowiesz się w następnym odcinku.